Pomyślałem o zbudowaniu drukarki trójwymiarowej, która by miała zastosowanie w każdym domu. Można coś stworzyć, jakąś część zamienną. Ta drukarka ma wiele możliwości. Może drukować elementy codziennego użytku, jak i elementy zastępowe do różnych maszyn. Jeżeli coś się zepsuje, nie musimy iść do sklepu, wydrukujemy sobie je w domu, sami, w 2 godzinki, w godzinkę, w zależności od wielkości tego. Jedynym ograniczeniem, jaka ta drukarka ma, to jest tylko fantazja. Możemy wydrukować wszystko, począwszy od bryloczka, skończywszy na kubku do picia. Prace trwały około 3 miesięcy. Wieczorami po pracy, jak miałem czas, składałem drukarkę. Testy wychodzą bardzo dobrze. Mogę konkurować z jednymi z większych firm w Polsce, ale również na świecie. Precyzja, jaką tu stosuję, to jest 10 mikronów, czyli 0,1 mm, gdzie normalne drukarki na polskim rynku mają 25 mikronów.